No, I'm not a writer.
Okay.
O, takim oto czerwonym pojazdem się poruszamy. Ogólnie jest spoko, dwie ławeczki, przewiewnie, można zrobić zimny łokieć. Także mamy nadzieję, że kierowca tylko zrozumiał, gdzie chcemy jechać.
Bo oni mają z tym problem, bo myślę, że to jest bezpieczniejsze, a oni
No, to kompletnie. Dwie osoby spotykasz obok siebie, jedna ci mówi jedno, a druga mówi drugie. A pokazuje to samo miejsce, więc trochę.
Także mamy nadzieję, że dojedziemy tam, gdzie chcemy.
A jedziemy gdzie?
Do
Do zoo, nareszcie jedziemy do zoo. Zobaczymy, jakie fajne zwierzaki mają. Później wam pokażemy. Rozpoczynamy naszą wizytę w zoo. Zaczęliśmy od flamingów, a w zasadzie to one zaczęły od nas, bo są na samym wejściu. Ale najważniejsze to, kierujemy się teraz w stronę jednego zwierzęcia, którego chcieliśmy zobaczyć chyba najbardziej, czyli
Dwóch.
dwóch, ale na razie kierujemy się w stronę jednego.
No. Czyli pandy.
Jak się nastawiają do oglądania?
Jak się nastawiają do oglądania?
Chowam się, nie daję się
Jest tutaj, patrzcie.
Żyrafa i struś obok, dwaj kumple.
A tam zebra.
I zebra. Jak była ta zebra z Madagaskaru?
Nie pamiętam.
Dobra, poczekaj, bo zaraz się... Czekaj. Tutaj już trochę słabo, bo słoń stoi na takim małym betonowym podejście i tylko czeka, aż ludzie zaczną go karmić.
Oraz facet obok, który siedzi, ma jakiś kijek, więc podejrzewam, że pewnie go czasami bije, żeby zrobić dobre zdjęcie.
Dlatego my nie będziemy go karmić akurat dzisiaj. Żyrafa chociaż ma jakiś tam wybieg, a słoń, widzę, stoi
Biedny, stoi na betonie, w słońcu i widać, że nie podoba mu się to raczej.
w słońcu. No, idziemy dalej.
Musimy być cicho. Tak było napisane. Ale zimno tu.
No.
Panda. Jest i ona. Trafiliśmy na przeszkodę w postaci stromej góry. Ale czego się nie robi, żeby zobaczyć koalę. Idziemy w stronę tego dziwnego dźwięku. Na razie nie wiemy, co go wydaje. Mamy nadzieję, że się dowiemy. Jest i on.
O Boże!
Nasza wizyta w zoo dobiega końca, więc czas na małe podsumowanie.
Ogólnie wrażenie, jeżeli chodzi o zoo, no to jest duże.
Natomiast duże, w sensie, że zoo jest duże.
No zoo jest duże.
Jest sporo zwierząt, których u nas nie ma, natomiast część z nich ma bardzo zaniedbane wybiegi.
Klatki, czy tam wybiegi, tak, po prostu są stare i
Widać, że chyba nie zwracają na to uwagi.
No szczerze przyznajemy, że głównie przyjechaliśmy też do tego zoo, żeby zobaczyć pandę i koalę.
Zobaczyć pandę i koalę.
No fajnie, fajnie, że te pandy nie są też za jakąś szybą.
Ale wolałabym oczywiście je zobaczyć w środowisku naturalnym, bo jednak wiadomo, jak to się mówi zoo, to nie jest miejsce niby dla zwierząt, chociaż z drugiej strony trzeba pomyśleć o tym, że może tak, czasami to niektóre zwierzęta są poprzez to zoo ratowane przed tymi kłusownikami, które ostatnio się dużo o tym mówi.
No właśnie, dlatego jedno marzenie zrealizowane.
W połowie.
Łzy poleciały, łzy szczęścia oczywiście. No.
Także polecamy.
Ale będąc w Chiang Mai, oprócz miasta, nocnego marketu, warto wybrać się tutaj do zoo, bo nawet jeżeli chodzi o dostanie się tu, to tym miejskim, prywatnym taksówką, busem kosztowało nas to 20 batów, czyli jakieś 2 złote na osobę, więc warto.
2 zł na osobę oczywiście. A, no i oczywiście wejście do zoo kosztuje 150, czyli to jest tak złoty 50 powiedzmy.
50 batów,
No i za pandę się płaci ekstra, no to tam też jest te 15 zł, znaczy za pandę ekstra płaci się 100 batów, czyli to jest jakieś takie 10 zł.
15 zł.
No wiadomo, jeżeli chcecie wejść do akwarium, do którego my nie wchodziliśmy, czy na jakiś show, które teraz na przykład nie było, no to też jest dodatkowo płatne.
Dokładnie. Także duży wydatek to nie jest, a można ładnie i fajnie pospacerować przy okazji.
Ale warto zobaczyć. Podobno to zoo jest lepsze niż zoo w Bangkoku.
Znaleźliśmy fajne miejsce na jakimś małym targu dla miejscowych. Zamówiliśmy sobie zupę ze świnką i pierożkami. Dostaliśmy też takie nachosy.
Tortilla? Znaczy sos.
Więc spróbujemy, zobaczymy.
Znaczy się całkiem spoko, to takie bardzo kukurydziane.
Wywar jak zwykle super.
I inny jest to ciasto niż nasze. Także na plus.
Chyba dzieci mają przerwę w szkole.
Jesteśmy sobie w parku, a tu nagle odnajdujemy, jak miejscowi grają w siatkonogę taką dziwną plastikową piłką, która się bardzo mocno odbija. Tutaj grają młodzi. Wygląda to dość ciekawie. Natomiast tam grają starsi. Stoją w kole i próbują uderzyć piłką do wysoko zawiesionego kosza.
Chyba jakaś odmiana Zośki.
Ale popatrzcie tutaj, tutaj się dopiero dzieje.
Ściny takie czasami lecą, że
Przewrotki bokiem, tyłem, wszystko. Mamy nadzieję, że nas nie wyproszą. Małe PS odnośnie zoo. Na początku samym byliśmy u hipopotama. Się nie dałeś mi nic. I jak na <laughs> warunki europejskie
to takie rzeczy, które tam spotkaliśmy, czyli karmienie hipopotama jest niemożliwe.
można go praktycznie dotknąć, a przez nieuwagę może wasza ręka zostać wciągnięta do środka.
Niby wydawał się, że nie jest groźny, ale trzeba pamiętać, że jednak to zwierzę jest jednym z najgroźniejszych zwierząt na świecie. Tryśnie. Ale jakie ma kły. A pan go dotykał.